Pamiętam, jak nagrywałem e, kiedyś film, jak dostałem pierwszy raz wypłatę z dwójką z przodu, czyli dwa tysiące euro dostałem i się tak cieszyłem, że po prostu to nagrałem, opowiedziałem o tym. Mówię, że pierwsza moja wypłata, że takiej kasy jeszcze nie dostałem nigdy w życiu, że dwa tysiące euro. Bo tak zawsze dostawałem poniżej, już się zbliżało z każdym miesiącem, tam było tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset. No i w końcu wybiła ta dwójka z przodu. Ja mega ucieszony, mówię, podzielę się z tym z widzami, a to jeszcze były początki nagrywania, wiecie, jeszcze sobie tak e, te wszystkie komentarze czytałem, ten hejt też mocno czytałem. No i nagle, no i nagle się lawina komentarzy, jaki debil, cieszy się z dwóch tysięcy euro, no pojechał tam po prostu biedę klepać, pojechał tam, żeby Niemcy go wyzyskiwali, żeby go wykorzystywali, dostał dwa tysiące i się cieszy jak małe dziecko. No i mówię, że takich komentarzy było więcej, było, było jak się oni za mnie wstydzą, że Polak z takiej jałmużny się cieszy, bo mu Niemiec daje. No i powiem wam, że tych komentarzy było tak dużo, że po prostu usunąłem ten film, usunąłem ten film. I wiecie, ja sobie z tym hejtem jeszcze wtedy tak nie radziłem, po prostu za dużo tego było naraz. Film też się dobrze wyświetlił, żałuję teraz, że go usunąłem. Teraz to już sobie takie komentarze, wiecie, olewam albo coś odpowiem głupiego, tak samo jak głupi komentarz. Teraz wiem, że piszą to osoby, które mają problem ze sobą, nie? Bo przecież wielu Polaków w Niemczech dalej zarabia poniżej dwójki. Dalej zarabia poniżej dwójki, a jak mają dwa, to się cieszą. No i ja się cieszę i ja się wtedy tak samo cieszyłem. Ile zarabiam teraz? Tyle zarabiam. Nie wiem, może w którymś filmie to mówiłem. Ale tak czy inaczej to było chore i żałuję do tej pory, że usunąłem taki film, bo wiem, jacy potrafią być niektórzy Polacy po prostu zawistni, jak potrafią cię zmieszać z błotem. Nie wiem, dlaczego to jest taki naród, no nie rozumiem tego. Dlaczego w innych krajach potrafią się cieszyć z czyjegoś szczęścia, nie wiem, budować, motywować, a tu od Polaków tyle hejtu. Ja są też w porządku, bo mam fajnych widzów, ale jednak wtedy to był ogień. No nic. Jeśli możecie, zostawcie tą obserwację, ale mówię, to obserwuj, niech obserwują tylko osoby, które naprawdę chcą to oglądać, a nie wchodzą, żeby e, cisnąć za każdym razem. Ja takich widzów nie potrzebuję. Trzymajcie się, cześć!